Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Mamy teraz jesień, więc też dużo czasu, aby takie odcinki powstawały. Już Wam zresztą o tym mówiłem, że posezonowość mi służy i temu, że mam więcej czasu również. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat niezwykle istotny, jak to w lotnictwie zresztą bywa. Będziemy rozmawiać mianowicie o transporcie motolotni. To jest rzecz o tyle istotna, że niestety, stety, ten nasz statek powietrzny musi też się przemieścić drogą lądową raz na jakiś czas. Komfortem jest sytuacja, kiedy mamy blisko serwisanta i nie musimy, powiedzmy, się pakować, żeby przebazować. Jak to przewieźć teraz, żeby było wszystko bezpieczne i tak naprawdę w całości? Bo słuchajcie, musimy przewieźć wózek i skrzydło. Form transportu widziałem naprawdę wiele. Były to przyczepki, mówię o wózku, były to przyczepki, były to jakieś busy takie duże, były to nawet tiry, albo i specjalne przyczepy do tego stworzone. Ja akurat posiadam przyczepkę, która jest przystosowana do transportu motolotni i w tym celu była stricte stworzona. Właściwie była to jeszcze samoróbka, ale w tym dobrym czasie stworzona, że dało się po prostu to zarejestrować. Teraz troszeczkę jest z tym trudniej. Jak przewozimy wózek? Wózek jest jakby najprostszą formą przewożenia naszej motolotni z tytułu tego, że mamy do zaczepienia właściwie trzy punkty. Przynajmniej mówię o tym cały czas, jak ja praktykuję, a każdy pilot może mieć swoją wersję. U mnie jest przyczepka, są najazdy. Potrzebne są dwie osoby najbezpieczniej do wprowadzenia tego. Jedna osoba pilnuje przodu, druga osoba wpycha wózek na przyczepkę za piastę śmigła, aż koła dwa tylne no i centralne to mniej, ale z tyłu mam takie jakby wyspawane miejsca na te koła, że po prostu one tam wpadają i dzięki temu ten ciężar też bardziej ją trzyma, tą motolotnię, ten wózek motolotniowy w ryzach w tej przyczepce. Kiedy już koła znajdują się na swoim miejscu, zabezpieczam je w bardzo prosty, ale bardzo efektywny sposób. Mianowicie tylne koła zabezpieczam taśmą transportową po oponie. Oczywiście nie zaciskam tego pasa transportowego na samej oponie, tylko robię to gdzieś poniżej albo jakoś tak obok, żeby tam nie haratało to oczywiście opony.
I właściwie tak zabezpieczone koła wystarczają nam w pełni do trzymania tego wózka na mojej przyczepce. Przód natomiast łapię sobie dwoma pasami, albo ściągającymi, albo też na jakąś tam grzechotkę powiedzmy, prawej i lewej strony, tak żeby to symetrycznie było do przyczepki przyczepione, do przyczepki przytwierdzone. W ten sposób wózek jest zabezpieczony idealnie do transportu. Oczywiście co kilkanaście kilometrów, nie no, przesadzam. Na początku można częściej, ale później już co jakiś czas nie tylko powiedzmy ufać lusterkom, ale też zatrzymać się na jakimś tam gdzieś małym zjeździe i sprawdzić, jak to wszystko wygląda, czy się trzyma kupy. I oczywiście nie jedziemy jak wariaci z takim sprzętem. Z takim sprzętem poruszamy się jak dziadek. W niedzielę zresztą. <laughs> Tak naprawdę powiem wam, że umocowanie wózka na przyczepce jest najbardziej banalne. Najgorszą sprawą w tym wszystkim jest pogoda. Słuchajcie, ja przewoziłem moją motolotnię w różnych warunkach. No, przerobiłem deszcze, może śniegi to nie, ale... Andrzejku, jak mam zawieźć sprzęt do Chrcynna? Zobacz, co się dzieje. Tylko narty założyć, no. Ale zmiany pogody dopadły mnie. Aktualnie właściwie sprawdzam prognozy na całym odcinku przejazdu. Powiem wam tak pokrótce, że w sytuacji, kiedy pada deszcz, jest taka breja, jest syf na drodze, da radę to przewieźć oczywiście, ale musimy całość zabezpieczyć. Ja mam taki futerał kupiony na całą motolotnię, ubieram ją w to, mówię o sytuacji, kiedy pogoda była zła. Stosuję jeszcze na wierzch folię stretch. Obwijam właściwie całą konstrukcję wózka tym stretchem i powiem wam, że mimo tego, że tak robię, to i tak podczas jazdy w złych warunkach przez jakieś tam małe mikroszczeliny ten brud cały gdzieś tam się, powiedzmy, pakował. No i później naprawdę były miejsca brudne, ciężko było to domyć. Nie polecam, nie polecam. Także transportując motolotnię, czy wózek, czy skrzydło, szczególnie wózek, zawsze znajdźmy sobie dobrą pogodę. Natomiast jeżeli jedziemy już w dobrej pogodzie, co warto zabezpieczyć? Zabezpieczyć powinno się zawsze szybę, zasłonić wlot na rurkę pitota z przodu. Szybę oczywiście zasłaniamy streczem razem jeszcze tam z tablicą. Ja łapię jeszcze razem z tablicą przyrządów i tą folię stretch jeszcze zabezpieczam taśmą, taką zwykłą taśmą. Polecam nie bezbarwną, bo wtedy widać, gdzie ona jest poklejona. Łatwiej ją później zdemontować, nie okaleczając sprzętu. Zasłaniam tę przednią owiewkę i zasłaniam cały silnik ze śmigłem. Wszystko zawijam szczelnie, oczywiście nie jakoś bardzo sztywno, ale tak, że się trzyma kupy. Zasłaniam cały silnik, zasłaniam śmigło, zasłaniam też całą kostkę tutaj na maszcie, gdzie montujemy skrzydło. To są właściwie Te trzy punkty, które są podstawą. Szyba, silnik ze śmigłem i góra masztu, czyli całą tą kostkę. Zostawiam fotele, zostawiam owiewkę, zostawiam golenie. Tego nie zasłaniam, jeżeli jest piękna pogoda, tam się nic nie stanie. Natomiast no, silnika szkoda, bo to jakieś kamyczki, jakieś odłamki, jakiś kurz, wszystko to będzie on łykał, filtry będą łykały, a kamyczki nam niestety będą niszczyły śmigło. Czego nie chcemy oczywiście. Tak przygotowany wózek możemy spokojnie transportować. Owinięte newralgiczne miejsca streczem, zabezpieczone jeszcze taśmą. Oczywiście też co jakiś czas robimy wgląd na to wszystko. Dla posiadaczy silników dwusuwowych sugeruję oczywiście zabezpieczenie jeszcze śmigła, żeby się nie ruszało, bo ono będzie się po prostu z racji różnic czterosuwa do dwusuwa, będzie się ono po prostu kręciło albo próbowało kręcić. Nie róbmy tego, zabezpieczmy śmigło. Jeżeli jest to Rotax 912, tego problemu nie ma, śmigła nie trzeba przywiązywać, ono stoi całą właściwie drogę, może lekko się przemieści, ale to nic nie oznacza. Ok, temat najprostszy do transportu, czyli wózek mamy za sobą. Podsumujmy wątek. Zabezpieczamy trzy koła, ochraniamy jakby nasz cały tutaj dobytek streczem miejsca, które mogą się porysować, uszkodzić, czyli najbardziej te newralgiczne, czyli przód, owiewki i szybę. Górę masztu, czyli cały węzeł z kostką, ze wszystkim, co tam jest do kupy, po prostu związać. Śmigło z silnikiem. Podstawa, możemy jechać w trasę, sprawdzamy oczywiście pasy w czasie transportu. Przechodzimy teraz do bardziej skrupulatnej roboty i trudniejszej zarazem, ale ma też swoje łatwości i plusy. Mianowicie mowa o skrzydle lub skrzydłach. Moi drodzy, jak widzicie tutaj na załączonym obrazku, w moim przypadku mam na dachu dwa skrzydła. Jest to skrzydło moje i Waldka po sezonie 2023, wiezione w miesiącu listopad na przegląd do Kompolu, do Grzegorza Rycaja. Pozdrowienia w ogóle, Grzesiu. Też wiele metod stosowanych jest na przewożenie tego typu skrzydeł. Najbardziej powszechną i tradycyjną jest metoda na dachu samochodu, co właśnie widzicie tutaj u nas.
Skrzypku na dachu, miły skrzypku mój. Dobra, weź.
Niektórzy mają takie przyczepki przystosowane do tego, że poza wózkiem możesz też wieść skrzydło i po prostu są takie dwa pręty, z reguły pręty jakieś tam zabezpieczone z takimi U i taka rynienka powiedzmy tworzy miejsce do położenia skrzydła. Też można to razem na przyczepce wieść. My przewozimy na dachu, akurat dwie sztuki z reguły wożę, więc powiem wam, przerabiałem tą opcję w wielu kwestiach. Najpierw czepiałem do relingów drabiny, bądź drabinę, jeśli to było jedno skrzydło. Temat upierdliwy, bo ta drabina musi być tak, wiecie, położona we właściwym miejscu, trzeba ją dobrze tam, powiedzmy, w każdym z punktów zabezpieczyć, przytwierdzić. No to jest po prostu roboty więcej, ale no jest to gładka powierzchnia, jak już się coś na nią położy, jakieś gąbki i fajnie to skrzydło leży. Aczkolwiek kiedyś spraktykowałem coś innego, czyli na tych poprzeczkach do relingów zastosowałem po prostu gąbkę, na której to skrzydło jeszcze leży, czyli właściwie dwa miejsca podpórkowe to poprzeczki relingów. Oczywiście wyłożone to wszystko jest gąbką, bądź też materiałem gąbkopodobnym. Oczywiście musi to być grube z 10 cm spokojnie albo lepiej, żeby było to też takie no solidne powiedzmy i fajnie tam amortyzowało, chociaż skrzydło montujemy tak mocno do tych relingów, że tam nic nie amortyzuje, to po prostu jest na sztywno. I teraz ważna sprawa. Podobnie jak w transporcie, podobnie jak wszędzie, tutaj tak samo może być rock and roll, czyli jedni będą wieść skrzydło sterownicą u dołu, drudzy sterownicą do góry. Jak to powiedziałem w poprzednim filmie odnośnie pakowania, my przewozimy ze sterownicą do dołu, na górze jest zamek. I teraz tak, patrząc na profil samochodu, ta większa część od krawędzi natarcia z przodu tutaj, cięższa powiedzmy, grubsza, jest na tyle samochodu. Z przodu natomiast mamy końcówki skrzydła. I kładąc te skrzydło na dach, musimy sobie znaleźć taki złoty środek, żeby ono było mniej więcej w swojej równowadze i leżało tak, że ani do przodu, ani do tyłu. Z reguły jest to bardziej wystające do przodu, bo przód jest lżejszy, a tyłem po prostu trzeba tak operować troszeczkę za, w naszym przypadku Chrysler Voyager, trochę za szybę tylną, powiedzmy jakieś tam 50-70 cm za tylną szybą jest koniec skrzydła, tej grubszej części. Pakowanie na dach wygląda następująco. Jedna osoba stoi z przodu, ta, która trzyma część lekką, i druga osoba, która stoi oczywiście przy tyle samochodu, pakuje tę cięższą. Ja z moją żoną pakujemy we dwoje to na dach Chryslera, chociaż jest to wysokie auto i dosyć trudno to odbywa się, ale dajemy radę. Kiedy skrzydło jest już na dachu, na tych dwóch relingach i na gąbkach, układamy te gąbki jeszcze patrząc, czy tam wszystko jest symetrycznie, czy to skrzydełko się tam układa. Jeśli wiozę jedno skrzydło, to nie pakuję go na środek dachu, tylko trzymam się jednej ze stron. Ja używam pasów ściągających plus tych z grzechotką. Mam takie grube, porządne z klamrą do ściągnięcia. Nie ma bata, że to puści, przerabiałem już wiele razy. I zaczepiam to skrzydło w dwóch głównych miejscach, niedaleko poprzeczek relingów. Pierwsze z tyłu i z przodu i ściągam to naprawdę solidnie, naprawdę solidnie. Słuchajcie, nie bójcie się, nie bójcie się żeby to skrzydło było dobrze przytwierdzone do naszego dachu samochodu. Gwarantuję, że nic mu się nie stanie, a jeśli będziecie mu żałować i zrobicie to zbyt lekko, zbyt delikatnie, bo może tam się coś wygnie, to wtedy będzie dla niego jeszcze gorzej, bo podczas transportu będzie szansa ku temu, aby się ruszało i coś się może w środku poprzecierać. I to jest problem dopiero wtedy. Takie przypadki wielokrotnie u Grzegorza też były, o tym opowiadał. Porządnie tymi dwoma pasami zaciągamy, następnie na froncie i na tyle robimy kolejne zabezpieczenia. Ja z przodu w zderzaku mam dziurę na hak do holowania. Na szczęście jeszcze nie musiałem go używać. Obym nie musiał. Ten hak wkręcam sobie z przodu w zderzaku w tą dziurę. Następnie zaczepiam pas na przedniej części skrzydła, tak żeby to było, powiedzmy, jak tutaj skrzydło, o tak wystaje, to żeby to było pod kątem jakimś tam. I tak samo, dociskając tą górę, ściągając ten pas porządnie, tak żeby po prostu nie było tutaj luzu żadnego na tej linie między końcówką skrzydła a hakiem. Ściągam, porządnie tam wiążę, zabezpieczam. Różnorakie są sposoby wiązania. Niektórzy robią właśnie na zasadzie pasa ściągającego transportowego, niektórzy robią na te pasy ściągające, inni robią na sznurek. Jeżeli robimy tam wiązania typu supeł, supeł i nie jesteśmy go pewni, to jeszcze finalny supeł złapmy trytytką, po prostu mocno ściągnijmy, popcinajmy, weźmy sobie taki zestaw trytytek do transportu, kupmy i korzystajmy z tego, bo może nam często właśnie ułatwić tutaj życie. I ta sama akcja z tyłu. Zabezpieczamy tylną część, zabezpieczamy powiedzmy na tylnej części skrzydła jakąś tam linę, czy tam pas ściągający, czy też pas transportowy. Ściągamy do haka, jeżeli ktoś ma hak, to do haka, jeżeli nie, no to trochę gorzej, bo trzeba sobie znaleźć jakieś miejsce, gdzie tam to umocować. Powiem wam, że to jest naprawdę bardzo ważne, żeby te skrajne punkty pomocować. Wtedy skrzydło zupełnie nam się nie rusza przy hamowaniu, czy też przy przyspieszaniu. Ono cały czas zachowuje poziom i nie ma tutaj tych niebezpiecznych ruchów, które ewentualnie mogłyby w jakiś sposób nam to wytrącić z równowagi. Natomiast zdarzyło mi się i woziłem tylko na dwóch pasach skrzydło zabezpieczone na dachu. Wszystko dojechało bezpiecznie, ale nie jest już to ten komfort, który mamy przy czterech punktach, czyli 2, raz 2, 3, 4. To jest, mówię wam, naprawdę super sprawa tutaj. Kiedy wszystkie cztery punkty mamy zabezpieczone, wróćmy jeszcze do tych pierwszych dwóch pasów ściągających, w moim przypadku szerokich. I jeszcze je dociągnijmy, ile tam się da. Jesteśmy gotowi do podróży tak naprawdę. Mówiłem wcześniej, że skrzydło trudniej nam będzie przewieźć. Właściwie to chodzi o pakowanie, to jest najbardziej tutaj taki newralgiczny punkt. No i wiązanie tego na dachu jest to dosyć Czasochłonne, bo musimy od punktu do punktu przechodzić, z prawej do lewej samochodu poprawiać, tutaj jeszcze kontrolować, coś tam dowiązać. Ale wiecie, jaki jest plus przewożenia skrzydła? Taki, że właściwie możemy zabrać je w każdych warunkach. Jeśli chodzi o wózek, to naprawdę nie polecam przewożenia tego sprzętu, kiedy jest pogoda zła, chlapa, mokro, jakieś jeszcze, nie daj Bóg, tematy pośniegowe. A skrzydło, słuchajcie, banalna sprawa. Stawiamy sobie przed założeniem, jeżeli mamy złą pogodę, a musimy jechać. Stawiamy sobie dwa krzesła, właściwie to pewnie ono już na nas czeka na tych dwóch krzesłach, to skrzydło. I wtedy dwie osoby są potrzebne. Jedna, która zawija streczem cały nasz tutaj pokrowiec, a druga, która nam po prostu tylko unosi w miejscach przejścia przy tych krzesłach. Jest po prostu najbardziej komfortowo. I wtedy, jeżeli tak zrobimy, zabezpieczamy je streczem przed włożeniem na dach. Następnie zabezpieczamy dookoła taśmą klejącą i tam nic nie wejdzie. Mamy tylko po przyjechaniu do celu brudną folię stretch, a cała reszta jest czyściutka. To jest naprawdę banalne, wiem, ale jakże ważne i istotne, bo nie musimy sobie patrzeć na pogodę. Odbiegając na chwilkę, moi drodzy, od tematu, zachęcam Was serdecznie do subskrybowania tego kanału. Będzie nam bardzo miło, jeśli większa społeczność lotników, pilotów w Polsce, czy jeszcze dalej, zobaczy te filmy i mam nadzieję, że wieść się będzie niosła i może kogoś zarazimy tą pasją, a może ktoś, kto tak naprawdę lata, a ma jakieś tam pytania i do końca czegoś nie wie, na przykład jak rozłożyć czy złożyć skrzydło, to że tymi materiałami pomożemy. Także fajnie, że tworzymy tą wspólnotę tutaj, jesteście aktywni coraz bardziej, cieszy mnie to i dlatego jeszcze proszę, żebyście w swoich środowiskach rozgłaszali wieści o motolotnie Mazury na YouTubie. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że dzisiejszym materiałem rozwiałem wątpliwości, jak przewozić sprzęt. Mam nadzieję, że w komentarzach napiszecie mi, piloci, jak wy przewozicie wasze motolotnie. Proszę też o wrzucanie tematów w komentarzach, czy pod tym filmem, czy w innych filmach, jak wam się coś skojarzy, o czym moglibyśmy pogadać związanym z motolotniami w Polsce, na świecie to może mniej mogę powiedzieć, ale coś tam zawsze można liznąć. Jeżeli możemy jakieś tematy poruszyć, bardzo chętnie to zrobimy, tylko proszę, napiszcie nam o tym. Odnośnie tematów, o których jeszcze nie mówiliśmy, ale prosiliście nas w komentarzach, oczywiście notuję te rzeczy i będziemy do tego wracać, starać się odcinki też pod tym względem wypuścić. Pozdrowienia serdeczne, Motolotnie Mazury, Dominik Kaźmierczak. Cześć!